No hej, jesteśmy w trójce. Plan na dzisiaj jest taki... Dobra, nie ma żadnego planu. Ale tak, przyciemniłam trochę te... Znaczy no przyciemniłam. No, panowałam trochę te ściany tutaj, żeby nie były takie rażące i tak samo tutaj odrobinę zmieniłam. Dzieciak, ty kiedy będziesz miał rodziny... A, muszę... <laughs> Nigdy. Muszę to naprawić. Dobra, już jest wszystko ładnie naprawione i Ofelia ma dwa dni do urodzin. Czyli to... Co tam się skradasz? Elena, nie. Nie strasz jej. Wyjdź stąd. Idź lepiej sprzątać. No dobra, wy jesteście jeszcze w żałobie? Nie. Może ja bym im ślub dzisiaj zrobiła? Chociaż nie wiem, czy to <laughs> jeszcze nie za wcześnie, bo ostatnio, ostatnio, no ze dwa odcinki temu El Alana odeszła. I nie wiem, czy oni jeszcze by przeżywali, czy nie. Nie wiem w sumie. Dobra, tak dla bezpieczeństwa Elena! Dla bezpieczeństwa może jeszcze poczekamy. Chociaż ten dzień. Chociaż nie, no dzisiaj jest niedziela. W niedzielę by się przydało zrobić wesele. I jest zima, Sara też miała <laughs> ślub w zimie. A w ogóle tą Alanę to ja pomyślałam, że można by przenieść na cmentarz. Więc Elena się tam uda. Gdzie tu jest cmentarz? Tu. Ty nie graj w grę wyścigową, tutaj jest Alana. Tak. Chodź tutaj. Chodź tutaj, sama osobiście postawisz <laughs> posąg swojej siostry. Możesz dać prezent. Czemu ty się nie ubrałaś? Mróz jest. Ile jest stopni? No trzy. Tutaj o, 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 o. No czemu nie mogę? Przecież mogę. I nagle się odwróciła. No, mówiłam, że mogę. Dobra, to nie. <laughs> Niech Alana tutaj stoi. O, i na gitarze zaczęła grać. Jakie to słodkie. Ale ładnie. Dobra, wracaj, głodna jesteś. <gasps> Albo wiesz co? Albo nie, dobra, <laughs> robimy ślub. Właśnie, bo wy, ty masz, Dante, jakąś porzuć pracę, nie. Aha, ty masz w poniedziałek na dziesiątą tą rozmowę. A, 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 a ty, ty nie masz chyba. Nie masz. Sprawdź, czy może jest ta twoja sportowa kariera. Nie ma. No cóż, trudno. Mówi się trudno i płynie się dalej. A ty, Elena, ty masz coś? Aha, jako barmanka, no dobra. Weź ty, ty zjedz coś, a ty, Dante, byś urządził imprezę. A zaraz, a jest jakaś tutaj fajna, jakieś fajne miejsce, żeby sobie ślub wziąć? Hmm. Bo tak w domu robić.
Chociaż w sumie kawalerski by się przydało mu zrobić. No, ale dzisiaj jest niedziela i fajnie, wszyscy będą w domu. Nie no dobra, nie będziemy za dużo imprezować, no bo nadal są w żałobie pewnie, chociaż nie wiem. No to robimy w domu. Kogo by tu zaprosić? Aha, ty tutaj dwóch jakichś nastolatków znasz. A zapraszaj wszystkich, co tam będzie impreza. O, Krystian musi być. Ile tych ludzi? O nie, bez Sary. <laughs> Sary nie może być. No i to chyba starczy, bo tutaj jakiś dzieciak jest, a nie chcę dzieciaka. O trzynastej może się zaczynać i wizytowy, dobra.
Sober.
Już się ktoś zakochuje.
Wibwazaso. Obsolete.
Dante.
Bibabzwa.
I Elena. Nie widzieliście się nawet. Co mi tam dzwoni? Ofelia, ty idź na nocnik. A ty weź zjedz coś. Ze trzy razy, a ty, Elena, byś, byś, coś, ty byś coś podała. O, Gabi, a ty tobie się coś spełniło. A ty dlaczego grasz? Weź tu podejdź. Masz ty w ogóle, ustawiałam ci jakiś strój na wesele? Czy nie? O, chyba coś ustawiałam. tysiąc sześćset honorariów! Wow. No, pokaż, jaką ci ustawiłam. O, uu, dobra, ale poczekaj, <laughs> fryzurę ci zmienię. No, powiedzmy, że taka ujdzie. A ty, gościu, pokaż mi swoje ubranie. Co to takie długie sztuki walki? Różne? Okej. A, tobie takie coś dałam. Do, nie, to już, chwila. Nie, przestań jeść. Wszyscy już przyszli. To już jest dwunasta. Dlaczego wszyscy buczą? Dajcie mi spokój. Weźcie. Może ja wam kupię radio jakieś. E, to jakieś fajne radio. O, kotka! Hmm, nie ma miejsca na radio. O, tutaj jest miejsce na radio. Akurat. Weź włącz jakąś złą muzykę. Ile ludzi! Ile ty jeszcze będziesz gotować? Weź już skończ. Gabi to taka ja na imprezach. Co ci, Elena? Przebieraj się. No właśnie. Uuu, to tobie też taką ładną dałam sukienkę. I nawet włosy zmieniłam. Co to za dzieciak tu idzie? To miało być bez dzieci przyjęcie. A właśnie, Ofelia? Ty masz jakieś... A, nie dałam ci ładnej sukieneczki. Trzeba to zmienić. Włosy też bym ci jakoś zmieniła, ale ty masz takie krótkie włosy. Dałoby się je jakieś, jakoś upiąć? Czy to są chyba za długie? O, ale takie coś nie.
Albo tak ułożyć. Nie, bo ty nie masz grzywki. O, ale takie coś byłoby już całkiem fajne. Albo takie? Chociaż te mi się jakoś bardziej na niej podobają. Dobra, zostaniesz w tym. O nie, nie zmieniłam kłódki. Dobra, <laughs> może sobie zmienić fryzurę na taką już na stałe. O, jakie to słodkie, tylko to jest bluzka. Ja nie chcę, żeby to była bluzka. A może butki w kurczaczki? Butki w kurczaczki chyba nie nadają się na wesele, chociaż... Ja tam nie wiem, jak się dzieci ubiera. O, w trampkach pójdzie. Dobra, takie coś może sobie nosić, tylko może inny kolor. <gasps> Kotki! Tak. Nie, to pieski są. No to co z wami? Bierzecie ten ślub? Weź ty się romantyczne, gdzie to będziesz miał. Weź ślub. Z kim ty gadasz? Co ty robisz? Dziki taniec razem? Kto to jest? Kiącia wir... Nie wiem, nie znam tego typa. E, a zaraz... O, jest Krystian, Elena? No, ale może ty najpierw pójść do łazienki. Tak na szybko. Bo tutaj już się ślub odbywa. Dlaczego tutaj talerze leżą? Nie może tu być talerzy. <gasps> Tortu nie kupiłam. No i jest piękny tort. Co, bierzecie ten ślub? No bierzcie. Chcesz urządzić wspaniałe przyjęcie, no to będzie wspaniałe przyjęcie. Ach, ten ślub na tle lodówki. To wygląda bardziej jak pierścionek zaręczynowy, a nie jak obrączka. A. Co tam buczysz? Się nie podoba, to wyjdź. Ile ludzi się zrobiło? Jaki chaos. I się tort pokroić. Jak klaskają wszyscy. Matko, jakie, <laughs> jakie to jest nawiedzone. Oho, Dante się wziął za krojenie tortu. No to chyba z pół powinieneś go zjeść. Elena! A ty... Dobra, bo teraz będziecie wszyscy pod tort szli. Jaki ładny różowy. O! Jak tu głośno. A ty, Eliza, co robisz? Podrzucaj? Dobra, no to sobie ją podrzucaj. O, jest Eliza Williams i Ofelia Williams. Jest! O, Krystian, z kim ty piszesz? Ty powinieneś z Eleną pisać. O, nie jecie, no to akurat weź ty romantyczne do niego jakieś ty gadkę na podryw. O nie, o dlaczego już sobie idą? To Gabi, weź ty z, z kimś pogadaj. A ty, ty, <laughs> tyle ludzi akurat na ciebie kliknęłam. Eee, Markus tu jest, no to weź go te przyjazne powitanie, potem idź, skorzystaj do łazienki. Czemu ty jesteś taki brudny? Elena, ty idziesz do niego. No chodź tu. Dobra, ludzie już <laughs> zaczynają wychodzić. Co to jest? Kto to się straszy?
On dosłownie na ciebie patrzył i się wystraszył ciebie? U, a wy tutaj flirtujecie. Dobra, to flirtujcie dalej. O, zapytaj go, czy chce zostać dłużej. O nie, to mu się impreza nie podobała. Dlaczego wszyscy już sobie idą? A ty, Gabi, z czego się śmiejesz? Z ciebie się zaraz powie, za-, zaczną śmiać, bo śmierdzisz. Zjedz tort. Weź kawałek, a ty, Dante, też jedz. Ze trzy kawałki. O nie, on cię za mało zna, żeby zostać na noc. Ja, no nie, idzie sobie. Nie. Dobra, idź sobie. A ty za to weź sobie, nie prysznic. Kąpiel i sprzątnij. A właśnie, bo wy macie jutro tą rozmowę. No to jeszcze dzisiaj, gdzie tu jest szkoła? Tutaj jest szkoła. Idź, weź udział w kursie i ty też. I ty coś masz? Nie. No to się ogarniecie, to pójdziecie się uczyć. Uuu, to jakaś para sobie tańczy wolno. Kto to jest? Wayne i Sasha, a zaraz, a Wayne to nie był przypadkiem chłopakiem Alany? Chociaż nie, on był chłopakiem z nią, a Alana była taka, ten, zakochani byli. Ofelia czegoś potrzebuje i jak ona słodko wygląda! Na nocnik by jej się przydało usiąść. No to weź ją połóż. Ty też, a, a, jak ty się nazywasz, Elisa? Na nocnik się posadź. Ty, ty swojego tortu nie jadłaś? Ostatni goście zostali. Co ty? Czemu ścielisz im łóżko? Gabi! Wejdź sobie nad książką, lepiej popracuj. O, Eliza, to ty możesz sobie wziąć złą kąpiel. I zaraz, chwila, wy macie trochę kasy. No to może, chociaż nie, bo Ofelia zaraz będzie miała urodziny i trzeba będzie jej pokój trochę przemienić, to przydadzą się pieniądze. No dobra, to pomyślałam, żeby trochę pokój Eleny ogarnąć, żeby, no bo samo łóżko tutaj stoi. Żeby tutaj bardziej jakoś tam przytulniej było, czy coś. A ty miałeś chyba książkę pisać, a nie w gry grać. Dobra, weź już sprzedaj <laughs> to radio. O nie, Sasza tego używa. Saszo, przestań tego używać. Jaki tu syf został? O, ty... Kto tutaj siedzi? Aha, jakiś, <laughs> jacyś trzy ostatni goście zostali. Te ostatnie sztuki. Ty... Zaraz, kto tutaj się... Aha, Eliza. No to jak ty się skończysz kąpać, to włożysz Ofelię do kojca. Dlaczego wy jesteście o tej porze tacy zmęczeni? Ja nie wiem. Impreza was tak wykończyła.
Ty, Gabi, wrócisz, to... O, tutaj jakiś tort leży, ale odłóż sobie te resztki i dojedz ten tort. No byście chociaż po sobie posprzątali. O nie, toaletę zepsuła. Mam wrażenie, że czy ty jeszcze bardziej schudłeś, Dante? Nie błagam cię. O nie, a ten tort już się, już się skończył. No to weź zjedz jeszcze trzy inne rzeczy. O, on chce urządzić przyjęcie urodzinowe dla Ofelii. Hmm. No ale ja nie wiem, czy dorośli by się na urodzinach dziecka bawili. No nie, jakby to była rodzina, no to co innego, ale... Pluszaka kupić? Nie.
Oh, brave.
Chyba że dla niej na urodziny. Dobra, kupię. Zmiana zdania. Halo, pluszak. O, wróżkę. A może inny kolor? A takiego fioletowego. Eliza, ty wstawaj na razie. Dante wrócił.
Kuplarche.
On jeszcze je, no to ty za ten czas możesz odetkać, albo o, wymienić możesz tą toaletę, no to wy-, wytrzyj kałużę i posprzątaj tutaj trochę. Pościel łóżko. Kto ten telewizor ciągle włącza?
Go. Uh.
I, i, i potem możecie pójść razem spać. Albo wiecie co, z ryzykiem. A czemu nie? Ty, Gabi, pierwsza już jest, skończ już pisać. Zapomniałam o tobie. O nie, lodówka śmierdzi. Kto mi tam gada? Jaki to tłum się z... <laughs> Co z tymi bałwanami? Co to jest? Jaki fajny! Ej, nie widziałam tego nigdy. Co to jest za klaun? Podoba mi się, <laughs> ej. Jaki słodziak. Ej, ludzie, poszlibyście już. Co? No właśnie. Ty chcesz pralkę kupić? Nie. Gdzie są wszystkie wasze pieniądze? Dopiero tysiąc mieliście. Kto pierwszy wstanie? Na pewno nie ty. Ofelia pierwsza wstanie. Głodna jest, a kto jest najbardziej wyspany? Gabi z Eleną. No to Elena, może ty wstawaj. Ogarnęłabyś ją. Weź tu trochę posprzątaj, sprzątnij zepsute jedzenie i wynieś śmieci, te talerze pozmywaj i to po torcie. A łóżko to byś pościeliła. Co ty się drzesz? Gabi, wstawaj. Ty już jesteś wyspany. I sprawdź sobie oferty, czy są w dziennikarstwie. Tym twoim. Ty, Dante, też zaraz wychodzisz, no to idź wziąć prysznic. Co to jest? Zniszczyć bałwana? Nigdy chyba nie widziałam jeszcze tej interakcji. O, ona tak samo chce. Dobra.
No to te klasyczne, bo one są takie nudne. O nie, a ty jesteś głodna. A ty przestań już sprzątać, idź na rozmowę. Dante, ty tak samo, no. A może byś coś ugotowała, Eliza? Co ty na to? <laughs> Jest do-, dostępna praca bezrobotny, o matko. Jest edukacja, więc w razie W, no to można by w edukacji go zatrudnić. No właśnie, nie ma dziennikarstwa. No to złóż sobie C V w tym dziennikarstwie. Nie dziennikarstwie, w edukacji. A ty, Eliza, moja droga, ty też gdzieś tam poszukaj tych. Ty mogłabyś być bezrobotna. Uuu, Dante, ale nasyfiłaś. O, <gasps> tak, dołącza do politycznej. Super. Oboje zdobyli pracę. No to poczekajcie chwilę. Żeby uczcić, świętować. O, nie jesteście nawet daleko, no to poczekaj. E, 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 gdzie ty jesteś tutaj? O, no to przyjdź sobie, Dante, tutaj, gdzie jest... Co ty robisz? Elena! Anioła na śniegu. Podejdź tutaj i idźcie sobie. Kup napoje? Nie, jedz tutaj z... Aha, wy się nie lubicie. No nie, no ten jeden raz możecie pójść razem. A może Eliza by poszła do kulinarnej pracy? Hmm, dobra. Czemu nie? A ty, Gabi, byś zmienił pieluszkę Ofelii. Zmień jej pieluszkę i... I co? O, tutaj jej spaghetti jest zrobione, to odłóż resztki, ale ty miałaś posprzątać, Eliza, chyba, nie? O, i chcesz akurat się gotowania nauczyć. A ty masz w ogóle piąty poziom. Wow, myślałam, że niżej jesteś. A ile ci brakuje? Aha, jeszcze trochę. No to wrócisz, to sobie coś tam znowu podasz. Co wy robicie? Nie strasz jej! A może kup jeszcze napoje z Zeleną. O, Eliza tam była? Aha, ona już jedzie. No to krzesełko dla dzieci chcesz nagle kupić? Przecież twoja córka już dorosła. Aha, musisz z kimś pogadać. No dobra. Jak ty ją trzymasz? O, przekonaj. Idź tam od razu do tego typa. No przekonaj go. Przekonaj go. Aha, on jest w pracy teraz. No i za godzinę idziesz do pracy. No nie. Chłopie, wyjdź. Możesz odwiedzić? Może go spotkasz. Ciekawe, że takiemu odwiedzającemu pozwolili tam wejść, skoro tutaj takie pancerne drzwi są. I co, masz coś z tego odwiedzania? Nie masz. Po co? O, a wy co robicie? Weźcie się pobaw z Ofelią, jutro ma urodziny, więc ostatni raz trzymasz ją taką małą na rękach, pobaw się. A ty, Elena, zaproś Krystiana.
Zaproś go, co ty chcesz? Piąty poziom w karierze barmana? Hmm. Masz dopiero pierwszy. I za jeden dzień zaczynasz. O matko, no to odłóż resztki. A ty, Dante, czemu nie wróciłeś? Wracaj. Jak to nie macie już pieniędzy na taksówkę? Gdzie są te wszystkie pieniądze? O nie, ty brudna jesteś. Poczekaj, ty, ty, ty idź do innej łazienki. Prysznic jest szybszy, to Elena akurat weźmie prysznic. No dlaczego ty jej podałej, podajesz dzieciaka? Uuu, Gabi ma y, podwyżkę. Cztery za godzinę, wow. Uuu, popraw swoje umiejętności gry na gitarze o jeden poziom, aby otrzymać nową kompozycję. I nagrodą jest nowy utwór? Ej, tyle miałam simów grających na gitarze i nie kojarzę tego wyzwania. Ciekawe, biorę. No to Elena, dlaczego ty się przebrałaś już w piżamę? Weź ty, twój chłop zaraz idzie. Dlaczego ty chciałaś iść spać? Przyjechał? <gasps> Przyjechał. O nie, w skrzynce coś jest. Powitaj go. No tak, rachunki. Weź od razu w romantyczny z im, nim idź.
E K.
On taki chętny, no to co tam będziesz się... O nie, ty zaraz idziesz do pracy?
Dwee.
A nie, za jeden dzień. No to co mnie straszycie?
Ragna.
O nie, nakrzyczał na ciebie.
Tanu.
Jak to? No to weź go, przeproś. Przeproś go. O, odmowa pierwszego pocałunku. O nie, to wy się nie całowaliście? Myślałam, że już...
Indawala.
Nasni.
Tak, no, nie wiem. Co ty się tam tak śmiejesz? O, on ci o awansie powiedział? Wow.
Duba J.
No rzeczywiście wcześniej się pokazało.
Ejnapa.
Pokazało okienko, że on dostał awans.
Tag.
No to może pogadaj z nim teraz, rozmawiaj mu o koniach. Dlaczego wy się nie możecie zaprzyjaźnić? O, Gabi zarobił osiemdziesiąt osiem. Majątek? No zawsze coś. No i ile jeszcze?
Ibratum.
Bądźcie przyjaciółmi. Co wam tak opornie ta relacja rośnie? Może daj mu kwiatka. O, biały. O, jesteście przyjaciółmi już. No teraz będzie się chciał pocałować, tak? O nie, miłosny uścisk jeszcze. Pierwszy pocałunek!
Ooh.
No jak to nie?
Mm.
Co ty?
Mm.
Flirtować wszystko robić chcesz, a całować się nie chce? No to weźcie może... O. Albo wiecie co? Chociaż nie, teraz... <laughs> Interakcje się odblokowały. Wyznaj mu zauroczenie. O nie, on nie powiedział... Co? No i się straciło wszystko. Elena, ty byś coś zjadła. Elena, Eliza. Zjedz sobie tosta francuskiego, a ty byś zjadł to i to i to i to. Podrzucaj. Gdzie ty, Krystian, tam idziesz? A ty... Co? O, na randkę! Dobra. Pewnie nie przyjdzie, bo to <laughs> randka... Taka randka. No ale co? Może sobie pójść. Zmarzniesz. A ty nie śpij, chłop ci ucieka. Weź go pocałuj. Weź coś jeszcze z nim rób. U, przyszła jednak ta jego... A to jakaś ta jest. Hmm. No nie wiem, Gabi, no... Na ciebie miałam inne plany, ale jak już się spotkaliście, no to chociaż pogadajcie. O, zapytaj ją, czy jest singlem. Jak ci powie, że nie, to... O, jest już zauroczony. Super. I możesz stały związek zaproponować. Proponuj. I co, jesteś sama? Jak ona ma męża? <laughs> Weź ty. <laughs> Idź stąd. Ja nie mogę, te simy. Co się znowu zepsuło? Telewizor. Nie ma sprawy, ktoś naprawi. O, właśnie ty, Eliza, chciałaś poprawić majsterkowanie, no to ty będziesz naprawiać. Jaka ty zmęczona jesteś. No dobra, no to idź, a możesz go zapytać, żeby, żeby został? Czy on już jakoś zostaje automatycznie? Eee, chyba zostaje. Ale dlaczego ty idziesz spać tutaj? Ej! <laughs> Weź ty, nie, ty nie śpisz tutaj. Idź spać tu. A ty, Gabi, zajmij sobie tutaj. A, ale Dante miał się nią zająć. Dobra. Gabi, ty taki wyspany jesteś? No to zjedz coś i pójdź spać. No, a ja będę na dzisiaj kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!